Witam w dzisiejszym odcinku równie prosto, równie smacznie. Przyrządzimy Seabassa z musem z krewetek. Obtoczymy ten mus z krewetek w prażonych orzechach. Akompaniamentem do tego będzie ziemniaczany fondant, mus z kalafiora, odrobina prażonej cebulki, prażonej kukurydzy i trochę szparagów. Także zaczynamy działać. Przystępujemy do czynności w pierwszej. Ugotujemy sobie ziemniaczki i kalafior na mus. Troszkę ziemniaczków, jedna garść nam wystarczy. W tej samej wodzie ugotujemy sobie kalafior. Miejsce jednak mamy ograniczone, więc musimy działać po prostu tak, jak, jak jest to możliwe.
Na ile zostawimy takie ziemniaczki, a na ile zostawimy kalafiora?
Ziemniaczki będą gotować się trochę dłużej. Po prostu do miękkości. Nie żeby się rozwalały, bo będziemy je później jeszcze przesmażać na masełku, żeby z wierzchu były fajne, ładne, zarumienione, złote i chrupiące. Kalafior krócej. Kalafior też będziemy blendować, uzyskamy z niego mus, więc zdecydowanie krócej. Trudno się odnieść tutaj dokładnie do minut, bo wszystko zależy od tego, na jakim sprzęcie gotujemy. Czy jest to ogień, indukcja, ognisko, palenisko. Osolimy sobie trochę tą wodę i opieprzymy. Uprażymy sobie orzechy w tym czasie. Bierzemy sobie patelnię. Podpalamy ją na średnim ogniu.
Co to za orzechy?
Ja akurat mam miks.
Co tam się może znajdować? Nerkowce,
Nerkowce włoskie
yy, laskowe.
również są uprażone, dają, dają temu jeszcze więcej aromatu, jeszcze więcej smaku.
Puszczałem olejki.
Tak jest. Zdrowe, naturalne tłuszcze, to jest niezbędne po prostu. Ziemniaczki nam się gotują, kalafior również, orzechy nam się prażą. W tym czasie, żeby nie marnować czasu, który mamy ograniczony, zrobimy sobie olej z dymki. Weźmiemy tylko tą zieloną część. Tą dymkę sobie schowamy, wykorzystamy ją do innego dania. A ta zielona część fajnie nada nam się do oleju. Orzechy już się prażą. Trochę nam się tu robi kopczuwa ze względu na to, że nie mamy nawiewu, ale my sobie poradzimy ze wszystkim. Bierzemy nasz blender, obojętnie jaki macie. My w tym wypadku mamy Thermomixa. Dlaczego nie, skoro jest? Wrzucamy sobie dymkę. Wrzucimy trochę soli, pieprzu, odrobinę czosnku.
W tym momencie obieram sobie ząbek czosnku. On też nada aromatu temu olejkowi z dymki. Ok, wyłączam orzechy. Jak widzicie, one są już trochę uprażone. Ja je zostawię jeszcze chwilę na tej patelni, ale wyłączę, żeby one nie były za gorzkie, żeby one nam się nie spaliły. Wrzucamy sobie ząbeczek. Jeden myślę, że na ten moment wystarczy. Wlewamy trochę oliwy z oliwek. Na początek trochę i stopniowo będziemy w trakcie miksowania dorzucać. Odpalamy sobie czołga. Przecedzimy sobie ten olej przez sitko i szmatkę.
Co nam zostanie wtedy?
Zostanie nam krystaliczny, zielony, piękny, naturalny kolor. No, wkładamy to sobie też szmatką, żeby wszystkie te nadmiary tych wszystkich grudek zostały na sicie.
No to dość gęste.
Tak, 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 tak. To jest dość gęste. Oczywiście możemy sobie to rozdrobnić jeszcze bardziej.
Czy przez takie przecedzenie potrzebujemy to przeciskać łyżką, czy to samo pod czas, czas i grawitacja zadziałać?
Nie, to powinno, to jest właśnie, właśnie bardzo dobre to jest pytanie. Najlepiej zostawić to po prostu, żeby to sobie samo odciekło, bo w momencie, kiedy my będziemy przyspieszać ten proces, czy wyciskać tą szmatę, to zaburzymy po prostu tą stałą harmonię i strukturę i wtedy może nam się rozwarstwić ten kolor delikatnie. Zobaczmy tutaj, czy kalafiorek dochodzi do siebie, bo ta indukcja ma dość mocy, <laughs> żeby to w miarę szybko ogarnąć. Orzechy również sobie zblendujemy, żebyśmy następnie mogli mus z figi i naszych tutaj krewetek po prostu opanierować fajnie w tym musie, czy też obtoczyć. Chwila, moment, zobaczcie, jaki mamy fajny puder orzechowy. Dosłownie miksowałem to pięć sekund. Gdybym miksował dłużej, byłoby to jak mąka.
To, że one były prażone, to wpływa na to, jak one się zachowują później podczas obróbki.
Nie, ale wpływa znacząco na smak. A na tym nam zależy, żeby ten smak uwydatnić.
Zastanawiam się, jak tam nasz olej. Dobrze byłoby go zrobić w miarę wcześniej, nawet zajmuje, zanim się zajmiemy czymkolwiek, czy go nawet zrobić dzień wcześniej.
Jak najbardziej. Tak naprawdę jak zrobisz ten olej, możesz go sobie tylko tydzień, dwa przygotować w lodówce. Jeśli masz go fajnie zamkniętego, zabezpieczonego w fioleczce czy w jakimś słoiczku, butelce, to, to jest produkt, który tam się nie ma co popsuć. Olej konserwuje, więc możesz sobie zrobić olej smakowy z ziół, z, z herbaty nawet tak naprawdę. Możesz ze wszystkiego dać co tak naprawdę, co ci przyjdzie do głowy.
Ale tak naprawdę dobrze byłoby go wcześniej zrobionego, żeby nam nie ograniczał czasu przygotowania całej reszty. Bo bądź co bądź to potrzebuje czasu.
To raz, to raz i to jest słuszna Twoja bardzo uwaga, a druga sprawa, taki olej jak ostanie, to te wszystkie składniki się połączą ze sobą, on też będzie miał o wiele fajniejszy smak, aromat.
Nie doprawiam tego na razie, dopiero po zblendowaniu zobaczymy, jak, jaki to ma smak, ponieważ doprawialiśmy wodę przed gotowaniem. W tym momencie zrobimy sobie puree, mus z krewetek. Usmażymy je na masełku, odrobinka. Szybciutko, żeby nam się nie spaliło. Może odrobinka więcej. W tym momencie możemy sobie wykorzystać tą część dymki. Ona nam też fajnie podkreśli smak tych krewetek. Nie za dużo, dosłownie odrobinkę. O, jak ładnie pachnie. Odrobina soli. Pieprz. Wrzucimy tu trochę czosnku, odrobinkę. Na tym etapie blędzimy. Przystępujemy do następnych czynności. Krewetki już mamy zblendowane. Mus z kalafioru tutaj już na nas czeka gorący na podanie, więc szybko będziemy starać się finiszować to danie. Ziemniaczki już ściągnęliśmy, mamy je tutaj, zrobimy z nich fondanty.
Fondanty, czyli
Fondanty, czyli po prostu ładną strukturę wytniemy z tego ziemniaka, przesmażymy go prawo, lewo na patelni, dodamy masełka, wykończymy pietruszką. Ładnie będzie to wszystko nam się prezentowało. Patelnię grzejemy, szybko sobie dodamy tutaj odrobinę masełka. Garść szparagów. Tak naprawdę w momencie, w którym nam się złamią szparagi, w tym powinniśmy pozbyć się ogonka. Dobra. Odrobina soli, pieprzu. To są przyprawy, których najczęściej używam. Naturka. Nie za dużo, nie lubię przekombinowań. Chodzi o to, żeby eksponować ten smak z naturalnego produktu. W tym wypadku właśnie ze szparagów i kukurydzy, a nie żebyśmy sobie tutaj wrzucili garam masala czy obojętnie co i nie czuli, co jemy tak naprawdę.
dla mnie szparagi to piękny taki orzechowy posmak.
Coś w tym jest, a jeszcze jak y, zrobisz sobie palone masełko, czyli pozbędziesz się szumowin i y, sklarujesz je, ono nabierze też orzechowego posmaku, to już całkowicie kończąc takim masłem będziesz miał ten efekt uzyskany, którego pragniesz.
Oliwa.
Oliwa z oliwek, tak. Daję sobie trochę soli na rybę.
Od strony skóry. Co nam to daje?
Od strony skóry. Już Ci mówię, co nam to daje i daję trochę oleju. Daje nam to to, że w momencie, kiedy wrzucę to na patelnię, stworzy się mikrowarstwa między patelnią a tą skórą, dzięki czemu po prostu skóra nam nie przydrze do patelni.
Jeżeli zostawimy tą rybę skórą do dołu na patelni, tak jak ją ułożyliśmy, nie dotykamy jej, nie ruszamy, dopóki nie będziemy już pewni, że ta skórka tam jest upieczona.
Hmm?
Powoli zdjąć.
Dokładnie tak, to jest, to, to jest, to jest bardzo słuszna uwaga to, co mówisz, jak najbardziej tak. W momencie też, też musimy uważać, to jest bardzo ważne, żeby patelnia nie była za mocno rozgrzana, bo w tym momencie taka ryba wrzucona na patelnię ze strony skóry dostanie szoku, skóra automatycznie się ściągnie, ona nawet nie będzie dobrze ugotowana, później zacznie się palić i to już rybę mamy skazaną, ale niestety nie na sukces. Akurat ziemniaczki są jeszcze ciepłe, zrobimy sobie te fondanciki z nich, czyli kroimy na takie po prostu mniejsze elementy i wrzucamy sobie je na tą samą patelnię. Jeszcze trochę fig, odrobinę do, do tego musu krewetkowego. Wykorzystamy to razem ze sobą. Nie będziemy już tego blendować, ja to szybko tylko posiekam. Jak tam nasz seabassik?
Co się dzieje w przypadku, kiedy rybka ma czas dojść?
Tak jest, skórka jest piękna. O to chodziło nam właśnie, żeby była chrupiąca ta skórka.
Nie wszystkim od razu polecam na początku robić to, co Adam.
To znaczy?
Do, łapanie rybki prosto z patelni z olejem.
A, <laughs> moje ręce są już ze stali. Już nie odczuwam takich temperatur. Okej, póki wszystko mamy jeszcze ciepłe, ja już przystąpię do prezentacji. Do dzieła. To nam się będzie tutaj swobodnie wykańczać. Olejek mamy gotowy. Ja sobie to tylko przerzucę spokojnie w miejsce, którego nie potrzebuję. Ok, pięknie.
Czas na prezentację, tak?
Tak jest.
Zaczynamy od...
Zaczynamy od musu z kalafiora. Nie mam niestety silikonowej łyżki.
I co to by ci dało?
Dałoby mi to, że łatwiej by mi się to wszystko formowało, wiesz? Bierzemy sobie rybkę.
Fondanciki wykończymy czymś kolorowym. Odrobina pieprzu również.
Staramy się układać to jakkolwiek inaczej niż typowy kawałek mięsa typu pierś po jednej stronie, ziemniak po drugiej.
Ja lubię taką nieregularność. Lubię też, jak nie znajduje się za dużo tych składników na talerzu, jak ładnie je można wyeksponować i jak wszystko ze sobą też współgra fajnie kolorystycznie. Tak mi się wydaje, że będziemy mieli tutaj dość fajne barwy. Odrobina szparagów. Tu mam fajny mus z krewetek, aczkolwiek nie wiązałem tego żadną śmietaną, jajkami czy czymkolwiek innym wiążącym, więc trochę nam będzie trudniej to wszystko uformować. Co nie, nie stoi nam tak naprawdę na przeszkodzie, bo jednak to mięsko ładnie trzyma strukturę. Odrobina tego musu na górę. Ten orzechowy pył. Okidoki, wygląda pięknie. Kukurydzę. Takie coś wystarczy. Nasza piękna figa. Na koniec piękny olejek. Spójrzcie, jak się ładnie prezentuje i jak ładnie się odznacza ten zielony kolor olejku naszego. Bardzo fajne danie.
Wizualnie bomba, smakowo na pewno też, dużo różnych smaków, ryba, krewetka, to już zbliżone, ale warzywka, orzechy, posmak orzechów, szparagi.
Tak jest, masło też doprowadziliśmy do fajnego aromatu, więc nic, tylko się zajadać.